Dzień dobry, szanowni państwo, ja nazywam się Jordan Plis i dzisiaj witam was nie ze studia ZachodniaTV z programu Ludzie Gór Olbrzymich, ale z ulicy Olimpijskiej w Karpaczu, gdzie mieści się placówka Grupy Karkonoskiej GOPR. Dzisiaj spędzimy dzień z Michałem Klamutem, który był jednym z gości naszego programu. Więc chodźcie, zobaczymy, co słychać u Michała, który opowie nam o tym, jak wygląda dyżur zawodowego ratownika GOPR. Chodźcie z nami. Jest już z nami Michał. Michał, może na początek witam cię serdecznie. I opowiedz nam, naszym gościom, naszym widzom, jak wygląda taki dzień dyżurowy. Rozumiem, zawodowego ratownika, bo ochotnicy, jakby opowiadałeś nam troszeczkę poza wizją, że wygląda to nieco inaczej, więc powiedz na swoim przykładzie, jak wygląda taki dyżur ratownika zawodowego. Jak zaczynasz dzień, o której przychodzisz do placówki, do waszej bazy i co dalej?
Pewnie. No, na początek zapraszam Was do naszej stacji. Pokażemy Wam po kolei, jak zaczynamy ten nasz dzień. Od czego, od punktu A do punktu B. No i przejdziemy sobie sukcesywnie przez te nasze czynności poranne. No to dobra, czyli tak, przychodzimy do pracy na godzinę 8. Pierwsze co, dyżur zaczynamy od kontroli naszych pojazdów. Jak widzicie, mamy tego trochę na stanie. Tutaj w stacji ratunkowej w Karpaczu mamy dwa samochody terenowe, Land Rovera i Toyotę, także musimy sprawdzić, czy wszystko tam działa po poprzednim dyżurze. Tak samo mamy tutaj pojazdy typu quad. Aktualnie na stacji mamy 4 quady, no i sukcesywnie trzeba sprawdzić, czy jest olej w tych quadach, czy sygnalizacja świetlno-dźwiękowa działa, także spokojnie robimy sobie tego typu kontrolę. Po sprawdzeniu pojazdów kierujemy się dalej do stacji, czyli kontrola naszej medycyny. Znajdujemy się właśnie w naszym ambulatorium. Tutaj znajduje się nasz sprzęt medyczny, w tym apteczki terenowe, które zabieramy na każdą akcję ratunkową. Oprócz tego sprzętu mamy gdzieś tam zestawy do termoizolacji, mamy tak jak tutaj na załączonym obrazku platformę do automatycznej kompresji klatki piersiowej. Ale tak no, z ciekawych rzeczy to jest tylko mały ułamek sprzętu, którym dysponujemy i którego używamy w akcjach ratunkowych.
To czekaj, Michał, to czyli wy cały ten plecak bierzecie ze sobą?
No. Tak.
To ja mogę zobaczyć, czy on jest ciężki?
No.
O kurczę, ile on waży?
Szał, nie wiem, no 20 kilo, no.
I z tym na szlak biegniemy?
No.
Serio?
Jest, no.
Kurczę, Filip, nie wiem, czy byś to założył, szanowni państwo, ale proszę mi uwierzyć, że no jest 20-25
Jest trochę, no, Newtona. No i nie zapominajmy, że to jest podstawowy sprzęt.
i nieraz ile kilometrów trzeba?
Słucham?
Zazwyczaj dojeżdżacie pod jakby samego pacjenta, ale nieraz trzeba chyba...
Tak, no w idealnym scenariuszu jesteśmy w stanie dojechać do tego poszkodowanego, praktycznie do niego.
Ale takie śnieżne stawki czy coś, no to już jest gorzej.
No ale weźmy sobie pod uwagę akcje prowadzone zimą, tak, gdzie dojazd jest dużo bardziej utrudniony, gdzie jest ciężko dotrzeć do poszkodowanego, nie mówiąc o zabezpieczeniu i ewakuacji tej osoby. I znowu przypominam, to jest tylko podstawowa apteczka.
Nie no, ciężko.
Do tego mamy sprzęt do ewakuacji, do termoizolacji, mamy jeszcze jakieś kardiomonitory, etc. Także robi się trochę kilo.
No to tutaj nogi przysiady z tym plecakiem to mocna rzecz.
No niestety, ciężka fizolka.
No.
<laughs>
I co dalej, Michał? Później chyba jakieś logowanie do systemu, tak?
Tak, tutaj możemy przejść sobie dalej, czyli podstawa naszego działania, można powiedzieć nasze biuro stacji w Karpaczu, gdzie przyjmujemy wszystkie zgłoszenia ze stacji centralnej. Czyli jak dyspozytor w stacji centralnej dostanie informację o jakimś zgłoszeniu na terenie działania naszej sekcji, no to tutaj wszystko koordynujemy, zapisujemy, tutaj mamy stan jakby nasz osobowy, tu wpisujemy wszystkie dane w komputerze, mamy specjalne checklisty, żeby wszystko sobie posprawdzać przed wyjazdem, także można powiedzieć, że to jest taki mózg naszej operacji tutaj w stacji w Karpaczu.
Michał, powiedz nam, te wszystkie czynności, o których nam powiedziałeś, zrobione, to wtedy jakby siedzisz, trwa ten dyżur, jesteś już gotowy i powiedz mi, dzwoni ktoś, coś się stało, nie wiem, dajmy na to te śnieżne stawki, o których rozmawialiśmy przed chwilą i jak to wygląda?
Jesteśmy gotowi do dyżuru? Tak. Mhm.
Ktoś z radiem do ciebie dzwoni, tak?
Tak,
Mówi, że nie wiem, złamana noga, śnieżne stawki, jest wezwanie przez aplikację ratunek. I co się dzieje dalej?
Znaczy to wygląda następująco. Tak jak wcześniej wspominałem, ratownik, dyspozytor zbiera wszystkie potrzebne dane, które przekazuje następnie nam. My głównie w grupie karkonoskiej GOPR, no i nie tylko, we wszystkich grupach regionalnych bazujemy na radiołączności, tutaj radia Motorola.
Jedno jest połączone, inaczej, mamy ustawiony kanał taki ogólny między wszystkimi stacjami, no i drugie radio w razie działania z LPR-em, czyli Lotniczym Pogotowiem Ratunkowym. Jesteśmy na ich kanale też cały czas. No i tak,
Ja rozumiem, że jakby najważniejszy tutaj jest dyspozytor, bo on zebrał te informacje i on musi tobie je przekazać, co musisz ze sobą wziąć, tak?
zdecydowanie. No musimy zacząć od tego, że dyspozytor jest jakby pierwszym w całym łańcuchu zbierania informacji, czyli od rzetelnej pracy dyspozytora zależy to, jakie informacje my dostaniemy i jak przygotujemy się do danego wyjazdu. No bo każdy wyjazd się czymś różni.
Jasne.
Inaczej spakujemy się do prostego urazu mechanicznego na szlaku, inaczej spakujemy się, tak jak sam wspomniałeś, na jakiś ciężki uraz przy śnieżnych stawkach, gdzie wszyscy wiemy, tutaj miłośnicy Karkonoszy, dojazd do śnieżnych stawków no jest niemożliwy, czyli jedyne co nam zostaje, czyli wracamy do korzeni, czyli nie kłady, nie samochody, tylko zostaje niestety tylko i wyłącznie siła naszych mięśni.
Czym jakby tak najbardziej różni się dyżur zimą a latem? Czy chodzi głównie o urazy, czy jak to generalnie wygląda?
A wiesz co?
Jest większa urazowość jakby zimę? W wypadku zimą jest więcej czy latem jednak?
Nie, wiesz co, to podobnie się rozkłada. Wiadomo, że są miesiące mocniej i mniej obłożone, jeżeli chodzi o tą statystykę wypadków. Jednak jakbyśmy mieli rozróżnić lato od zimy, to zdecydowanie logistyka działania. No, logistyka działania w zimie jest dużo bardziej złożona i czasem wypadki, które, nie wiem, w lecie zajęłyby nam godzinę, to w zimie mogą nam się rozłożyć nawet na 8 godzin, bo warunki atmosferyczne i to, co dzieje się na szlakach, będzie tak ciężkie i złożone, że nam się wszystko przedłuży.
Dobra, a to lato mamy teraz lipiec albo początek sierpnia, nie wiem, kiedy jakby pojawi się materiał.
Mhm.
Jakby to lato jest bardziej angażujące dla was w sensie wypadków, czy jednak turyści, można powiedzieć, się poprawiają, są bardziej przygotowani do sezonu, sprawdzają pogodę i tak dalej?
A wiesz co, no, bazując jakby na suchych liczbach, no to wypadków mamy coraz więcej.
Szanowni Państwo, jesteśmy pod Samotnią, przyjechaliśmy tutaj na patrol z Michałem i dosyć przypadkowo spotkaliśmy Kamilę, która pracuje w Samotni, która ostatnio zdobyła Kazbek, więc wielkie gratulacje. Mam nadzieję, że przyjdzie do naszego programu i o tym opowie. Może się zdarzy taka sytuacja, Kamila. Ale chcieliśmy zapytać Kamilę, bo pracuje tutaj w Samotni na recepcji, czy zdarzają się przypadki, że turyści pytają, gdzie są, gdzie trzeba iść na Śnieżkę, czy są tacy niezorientowani, mają takie pytania podstawowe, które powinni wiedzieć. Czy takie sytuacje się zdarzają na co dzień, powiedz nam?
No tak, przychodzą tutaj, nie wiedzą, gdzie się kierować. Na mapie gubi ich na przykład szlak biały, że twierdzą, że to jest szlak biały, a to oznacza <laughs> drogę transportową. Jeżeli już się tam im dokładnie wytłumaczy, że szlaki się łączą, trzeba iść cały czas do góry, że szlak jest łagodny, często też pytają, czy wózkiem wyjadą, widzą kamienie, no to już są troszeczkę wystraszeni, <laughs> czy szlak jest taki cały czas, czy jest szeroki.
Pytamy o to nie bez przyczyny, ponieważ zaraz będziemy też z Michałem rozmawiali o aplikacji Ratunek i spytamy kilku turystów, czy znają numer na GOPR.
Tutaj jeszcze nawiążę do tego, co Kamila powiedziała, bo poruszyła bardzo ważną kwestię, czyli kwestię nawigacji w górach. Bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej o tej naszej statystyce wypadkowej, skąd te wypadki się biorą, no to niestety częstym błędem turystów jest kierowanie się na mapach Google. Także z tego miejsca odradzamy zdecydowanie nawigowanie się na mapach Google. Zawsze korzystamy z map papierowych, najlepiej przygotowanych do turystyki górskiej, czyli zalaminowanych. Ewentualnie możemy się wspierać aplikacjami typu mapy CZ, mapy turystyczne, zegarki Garmina, tudzież inne formy GPS-u i nawigacji. No a wracając do aplikacji Ratunek i numeru ratunkowego, są to, że tak powiem, podstawy, jeżeli chodzi o kontakt z nami, czyli z ratownikami. Numer 985, numer bardzo uniwersalny, gdyż działa we wszystkich pasmach górskich, od Karkonoszy przez Tatry po Bieszczady.
Może na początek powiedzcie nam, skąd przyjechałyście? Z Wrocławia. Z Wrocławia, czyli dosyć niedaleko. Wiecie co, bo jesteśmy dzisiaj, kręcimy dzień z Michałem Klamutem, czyli z tym świetnym ratownikiem, który tam siedzi do was macha. I mamy takie pytanie, czy jadąc w góry macie zainstalowaną aplikację Ratunek?
Nie.
Nie macie zainstalowane? I co, jak coś się wydarzy w górach, złamiecie nogę, to jakie będą wasze czynności, które podejmiecie? Numer znacie do GOPR-u?
Tak. Tak.
Jaki jest numer?
9, 9, 9, 5.
8.
Aha, dobra, no to widzisz, wszystko się zgadza. Dobra.
Mam numer wpisany ratunkowy.
Dobra, czyli numer jest wszystko, tak jakby coś się wydarzyło. A jakie plany dzisiaj na wędrówkę państwo macie?
No idziemy do Wanga.
Czy jadąc w góry macie zainstalowaną aplikację Ratunek?
Niestety nie.
Pan ma.
O.
A numer państwo znacie do GOPR-u, jakby coś się wydarzyło?
985?
Wszystko się zgadza, dobra, no to super. Kolejni przygotowani turyści, to miłego dnia życzymy i do widzenia. Michał, przed chwilą przysłuchiwałeś się i większość turystów miała albo aplikację zainstalowaną, albo numer do GOPR-u znali, więc kiwałeś tam z uznaniem.
Miód na moje uszy, naprawdę.
Kiwałeś tam z uznaniem, pokazywałeś.
Coś wspaniałego. Nasza robota nie idzie na marne, gdzieś tam prewencja działa i byle tak dalej.
A powiedz nam, bo niedawno mieliśmy też bardzo znane zawody w naszej okolicy, czyli 3 razy Śnieżka. I na pewno każdy z Państwa czytał albo widział filmiki, że w okolicy Domu Śląskiego doszło do nagłego zatrzymania krążenia. Pacjent był ratowany w trakcie zawodów i powiedz mi, bo rozmawialiśmy troszeczkę zakulisowo, co doprowadziło do tego, że tego pana udało się uratować i że cała akcja przebiegła bardzo pomyślnie.
No tak, miało miejsce takie, no niestety nieprzyjemne zdarzenie. Jeden z biegaczy, no niestety doszło do nagłego zatrzymania krążenia. Jednak w wyniku udzielenia naprawdę szybkiej pomocy udało się tego pana uratować. No i tutaj musimy zwrócić uwagę na łańcuch przeżycia. Chodzi o to, żeby bardzo szybko rozpoznać to, że poszkodowany jest nieprzytomny i nie oddycha. Jak najszybciej oczywiście powiadomić służby, następnie przejść do RKO, czyli uciśnięć klatki piersiowej. Następnie wchodzi na tapetę jak najszybsze strzelenie z AED, czyli defibrylator, oraz na końcu przyjazd służb profesjonalnych, ratunkowych, czyli tutaj mówimy o LPR-ze, mówimy tutaj o GOPR-ze, o naszych ratownikach. No i w tym akurat przypadku z zawodów 3 razy Śnieżka wszystko zadziałało po prostu 1 do 1.
Od pana, który niezwłocznie udzielił pomocy, rozpoznał stan tego poszkodowanego, rozpoczął RKO, po przyjazd naszych służb, które akurat obstawiały te zawody, po udzielenie tej profesjonalnej pomocy, a następnie ewakuację poszkodowanego lotniczym pogotowiem ratunkowym. Także tak naprawdę ta akcja pokazała, jak kluczowym czynnikiem w tych wszystkich akcjach jest czas, no i jak ważna jest świadomość tych ludzi, czyli to, co już wcześniej rozmawialiśmy. No nic tak nas nie przygotuje na to, co można spotkać w górach, jak wiedza i taka samoświadomość, co zrobić, jak zachować się na szlaku.
Szanowni Państwo, czyli jak widzicie, pomoc tak naprawdę zaczyna się od znajomości numeru do GOPR czy zainstalowanej aplikacji, więc serdecznie polecamy, jeśli macie niezainstalowaną, to teraz to zrobić, a numer na blachę wykuć 985.
8, 5.
Pozakulisowo troszeczkę też o tym rozmawialiśmy, do której wykonujecie patrole w ogóle.
To nie jest tak, że jedziemy sobie w góry i widzimy się od schroniska do schroniska. Jednak patrole robimy w konkretnym celu, czyli żeby zobaczyć głównie, jakie mamy warunki na szlakach, czy po jakichś dużych deszczach, opadach śniegu te szlaki nie zostały w jakimkolwiek stopniu rozmyte, zdegradowane, czy nie robi się jakaś erozja w pokrywie naszych dróg dojazdowych. No i tutaj jakby też podziękowania dla Karkonoskiego Parku Narodowego, bo to wszystko jakby zgłaszamy do nich i fajnie sobie współpracujemy.
Czyli KPN też odgrywa ważną rolę w waszej działalności.
Zdecydowanie, no tutaj na tym terenie żyjemy w pełnej symbiozie, jeżeli chodzi o współpracę z Karkonoskim Parkiem Narodowym. No jakby nie patrzył, to jest teren naszego działania z jednej i z drugiej strony i no naprawdę myślę, że nieźle nam to wychodzi i myślę, że no, wzór dla innych miejsc tego typu.
No dobra. Szanowni Państwo, szanowni widzowie, to my zbieramy się, bo dochodzi godzina 12, więc musimy zjeżdżać na dół. Tam zostawimy Michała już samego, będzie do 19 trwał jego dyżur i będzie czekał na wezwanie. Oby nie było w ogóle tego wezwania, to każdy bezpiecznie spędził dzień. Szanowni Państwo, my z powrotem na ulicy Olimpijskiej wróciliśmy z samotni. Michał jeszcze w ramach patrolu idzie zrobić krótki maratonik, godzinkę ma, więc znamy wszyscy, wiemy, że to jest świetny biegacz, więc jeszcze w godzinkę jakieś 40 km do 50 w ramach poprawy kondycji.
Do 50. Luźnego rozbiegania.
A luźne rozbieganie, więc Michał, my tobie dziękujemy za poświęcony czas.
Dzięki bardzo również za poświęcony czas dla nas.
Dla szeroko rozumianej prewencji niech się wieść niesie, także dziękujemy za to, że byliście u nas.
Super. Dzięki, mam nadzieję, że to będzie dyżur spokojny, jak każdy inny. Trzymaj się i dzięki jeszcze raz, do zobaczenia.